Kamerowane jest kamerowane. Halo, halo, cześć, siemano, witajcie z tej strony Kowal, zapraszam na kolejny odcinek Farming Simulator dziewiętnaście, seria małymi kroczkami do przodu. W dzisiejszym odcinku na TeamSpeaku jest ze mną Filip.
Siema.
<laughs> Jaki śmieszek jebany. No i dzisiaj będziemy sobie siać soję. Yy, dzisiaj, dzisiaj tak mówię, zaczniemy sobie, bo dawno, dawno nie kamerowaliśmy w polu numer jedenaście, no to nagram. Oczywiście siejemy nowym nabytkiem. No i także Filip, też to możesz sobie.
Nie, nic nie mówię.
Jak by the way, cicho muszę być, ale widzicie sobie w prawym górnym rogu, która jest godzina. Trochę nie mogę drzeć mordy. Powiem.
O kurwa, nie możesz.
<laughs> No nie mogę, no co no. Mamę obudzę, tatę obudzę i co? I skończy się YouTubeowanie. Ja to wam ogóle powiem, że pan co siedzi ze mną na pliku będzie sobie kamerował tego Rocketa. Nie?
A jak?
No i gitara. Tak w ogóle jak oglądacie ten odcinek, to pewnie, bo w poniedziałek nie mam zamiaru stawiać, pewnie wtorek, czy tak gdzieś pewnie godzina, ja wiem, które ja wydam to jakoś godzina, jakoś godzina osiemnasta pewnie, to jak oglądacie to yy, we wtorek, czy kto o której wejdzie, ale jakoś tak.
Kiedy chcesz?
Yy, to się nie zdziwcie, że będę pierdolił głupoty cały czas, bo nagrywam na zapas, bo po prostu sobie wyjeżdżam na wczasy, że tak to powiem.
Na czas.
To mu, co chciałeś powiedzieć?
No.
Co chciałeś powiedzieć?
Na wczasy.
No tak.
No.
Będę zwiedzał, nie będę alkoholu pił. Surowo zbrojny. Kurwa mać. Jak zarzuciło skurwys. No, także myślę, że pojadę na wtorku do piątku. To tak myślę, że trzy odcinki będę akurat. Może jeszcze coś nagram. Eurotrucka, tak przed wyjazdem, no nie wiem. Zobaczę, że coś mi się da nagrać na... Bo jak to nagrywam, to jest niedziela aktualna. To jak coś, to jeszcze Eurotruck paść. Spróbuję Filipa namówić. Ze mną nagrał
Do czego?
Eurotrucka.
No to...
Zrobimy sobie konwój, pojedziemy. No, jak na odcinku to okej, dobra, okej. Poza odcinkiem, jakbym poza odcinkiem spytał, to by było nie, nie chcę ci. Nie?
Nie.
Uj. W ogóle to ja wam powiem, Filip to go Fortnite'a, żeby nie grać nie chcę. Czemu za
To jest późna godzina.
mama i tak ci do pokoju nie chodzi.
No a ja skąd wiesz?
Hmm? Mówiłeś?
Dobra. Nic.
Dobra, idzie. No, także tego.
Skupiony jestem, to dlatego nie rozmawiam.
Nie. Kurna, jeździ po górach, po wyżynach.
Nie, skupiony jestem, bo w Eurotrucka gram.
Trawach. To trochę szybszego.
Hmm.
Piaskowego. Dobra, ja sobie jeszcze tutaj. No, pisz. Ach. Nie wiem, czy ty widziałeś jaki siewnik?
Nie wiem czy co?
Czy widziałeś jaki siewnik?
Nie, no na odcinku nie widziałem.
Oglądasz cały.
Nie widziałem.
A.
W odcinku, bo jak go kupowałem.
<laughs> Snapa mi zrób, to zobaczę.
No dobra, w odcinku. <laughs>
Okej.
Ładnie mówisz. Żyleta.
Okay.
<clears throat> Później jak przyjdzie, bo on tu narzekasz. Szyny mam.
Ej, a Igor, Igor skąd ma? Skąd ma farminga?
A kupi chyba. Został.
Pewnie od lewego wziął.
Nie wiem, no. Nie pomogę.
No dobra, tu tasa się wydyma i...
A jak?
<laughs> Ja, on ogląda twoje odcinki?
Ciekawe czy to... Bo ja...
Ogląda. No to kupi od niego uczciwie, nie?
<laughs> E, no kupisz od niego i będzie... Nie?
No, kupię, kupię.
Nic z nami nagrywam. Będzie kurwa, spuść trochę gazu, bo urwiesz wałek. Nie?
Co, co?
I będzie kurwa, spuść trochę gazu, bo urwiesz wałek. Ty, ale nie pierdol, fajnie by nagrać kurwa odcinku. Sowo i żyleta. Jak we trójkę bym... Dobry byłby.
No. Im więcej, tym lepiej.
Jeden bz... No kur...
Tym zabawniej, no.
Czekaj. Bonus by coś tam robił. Gdybyś coś tam sprzedawał.
A my byśmy kurczaki gwałcili. Po nich.
Bez, bez gwałtów.
Dodawali.
Gwałtku nie gwałt.
No. <laughs>
Idź.
Nie, to wytniesz to. <laughs>
Nie montuję filmów z gier. No to śmiech, kurwa, by szył. Nie?
No to. G T A pięć byśmy, byśmy nagrali.
No?
G T A pięć mówię.
A, kurwa, daj mi sto trzydzieści złotych.
Muzyczy. Nie gadasz? Ja chciałem...
To po, od konusa weź płytę.
Ale patrz, ciul, że chciałem wydać tam mój po trzysta na Forza Horizon.
<laughs> No nie no, Forza fajna gra.
Szczerze mnie. Fanateka.
A nie wiem, nie znam tak. Nie wiem, co to jest za telewizja.
Zobacz sobie.
Kiedyś to bardziej obeznany byłem, teraz to nic.
Lepsze kierownica. Co mówię? Fanateka. Tymi. Stażem i tak dalej. A ja. Gdzie? O jest. Się odjebało?
Ja się waliło.
Filip.
No.
Rozumiesz, gościu kurwa, nie? Wyjechał mnie tutaj? Ty. Ja tu jechałem, myślałem, że on się wcześniej zatrzyma. Ja mówię, że zdążę wykręcić. Ty, nie zdążyłem, po masce mu przejechałem.
<laughs>
Kurwa, funny moment.
Wyjebało.
Ja chcę z tego funny moment. Dobra, daj. Moment. Kurwa, ale człowiek się musi chillować. A że tak ile ci się już to pobrało? Co? Filip.
No słuchaj.
Ile ci się już Rocketa pobrało?
Yy, cztery gigabajty ponad.
No i gizę. Kiedy wydamy, kiedy wydamy odcinek z...
No nie wiem.
Myślę, że w czwartek.
Kiedy się, za kiedy się zażyczysz?
Że w czwartek. Albo w środę.
Tak późno?
Teraz nagrywam ten farming, środę tak, Rocketa, dzień przerwy z farminga. Ej. W ogóle nie wiem, czemu tutaj mi
No.
taki mam plac, nie? Na rzodkiew chciała wyrosnąć.
Kurwa, w farmingu jest takie coś jak rzodkiewka?
No rzodkiew oleista, rzeźnia glebę i plony są lepsze o trzydzieści procent.
Pojebane. W jedenaście to tylko kukurydza, żyto, pszenżyto, rzepak. Dziękuję.
To jedenastka. Są te czasy. Tutaj w, w dziewiętnastce pszenżyto, owiec, żniw i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Powiem tak, to jest...
To... Ale to pamiętam, że przed każdym farmingiem, jak zainstalowałem, to dodawałem kasę i, i ten. I kupowałem wszystkie maszyny, żeby poobczajać. No później.
Zawsze się tak robi, to jak na przykład na polskie serie, tak wszystko no, zawsze się, jak ja mam ale nie, to ja akurat nie muszę wychodzić z gry w ogóle, tylko bierę tam, tam i dodaję.
<laughs>
No to folgi to i się kupuje zawsze.
Ty nie możesz po prostu sobie dodać?
Co?
Tak po prostu dodać sobie nie możesz kasy?
Ty, no a jak mi się z gry nie chce wychodzić, no to chyba, że już gram, chyba, że już gram tak for fun.
Zależy od kto woli.
Świetny. To. Trzymam dziewiątkę przez tę. A potem pieniędzy to się nie kończy. Fajnie. Ja to.
Tak pogadam.
<laughs>
Pamiętam, że jak taki ten, na Warszawie, jak jeszcze ja mieszkałem, to taki dzieciak mówił, poprosił mnie, żebym mu kasę dodał do farminga.
No.
Ja mu wszystko dodałem i mu nagle kasy ubywało cały czas.
No. No. No.
I no nie wiem. piętnaste chyba to było, że cały czas mu kasę ubywało. Tak dodałem mu, nie? Wchodzi do gry, coś tam robi i cały czas mu kasa spada. No pojebane.
Teraz ci powiem, że tak skomplikowane dodawanie kart.
Ale chałupy, tak.
Jak nie, że musisz wejść w te create, nie? To potem jak to zapiszesz, to musisz wejść w tym samym farms
Mhm.
i jak masz money, to tam musisz dać kwotę, którą pieniędzy tam pierwszym, bo inaczej nie będziesz miał.
dwadzieścia minut do Rocketa.
Głupie trochę, ale podobne na. Oj, oj, ile to jest?
Połowa Rocketa mi się pobrała już.
Ile to jest? siedemnaście odcinka.
Już? Starczy.
No?
Starczy.
Starczy cały wyjm. Nie musi być na jego wolek tam aż te dwadzieścia minut. <clears throat> Jak już nie mam, nie mam co robić na farmie, nie, to przeciągam na siłę. Ostatnio tak robiłem. Brałem maszyny, nie? Przeciągałem na siłę. Okazało się dwadzieścia siedem minut odcinka prawie.
Cheatujesz.
Filip, ale wiesz co ci powiem?
No.
Weź ty powiedz, nie? Bo ja się dowiedziałem złej rzeczy.
O mnie?
Nie.
No to
O widzach.
Że?
Że nie oglądają całych odcinków.
To niby.
Wszyscy.
A skąd wiesz?
W plikach widzę.
Że całych odcinków nie oglądają?
Tak.
To powiedz, że jak nie pasuje, to wypierdalać.
Nie! Kurwa, co ty? Subskrypcję chcę mieć do chuja. Tym bardziej, że już jest dwieście dziewięć subów na kanale.
Nie.
Jak to się mówi?
Chyba guzik będzie.
Tak, kurwa, chyba od spodni.
Mhm.
Jak to się mówi, nie? No małymi kroczkami do przodu, kurde. <laughs> Ale szczerze? Co to? A kurwa, chwasty się dały, ja pierdolę.
No.
Ja patrzę, co tu się zrobiło, nie? Ja patrzę, trawa mi rośnie, kurwa, patrzę, co ja sieję.
Ale no ogólnie to... Ty. Ktoś by robił fany moment, nie? To z tym guzikiem to by było kurwa w pewno.
Kitu.
Nie powiem, że nie.
No weź.
Ale byłoby kurwa, nie? Bo no to chyba guzik będzie od spodu. Tak dobry kurwa. Nie powiem, że nie. Hmm. Kurwa, żyletę chciałem próbować do nagrywania, to frajer wiesz co zrobił?
Co zrobił?
Transfer wszedł.
<laughs>
Chuj. Nie, nie pogadasz, nie nagrasz. Jest tam. Jadę, jadę do kogo. Jeszcze sobie potem na miniaturkę, ale to odcinkiem już. Malina. Nie?
Tak.
Dokładnie. Dobra. Ryba śpier. Zgasimy kamerę. Dobra, także to było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że nam się, że wam się spodobał i miło spędziliście czas. No to teraz Filip, gość u mnie na odcinku. Czekaj, przejadę. Czy... Powiedz proszę, co mają zrobić. Filip?
Wypierdalać.
Chuju jeden. Nie no, a serio?
Przede wszystkim suba, dzwonkiem, lajka ewentualnie. A jak nie, to paszło mi stąd.
I co jeszcze?
Unbana dać. Un, unsuba, nie unban.
Dobra, tego nie było. Yy...
<laughs>
Zachęcam do komentowania, do udostępniania filmów dla większych zasięgów, żeby coraz więcej było subskrypcji oczywiście, im większe grono. Yy... Ty to Filip to do końca nie też film. Ja powiem.
A skąd wiesz? A skąd wiesz?
Ja wiem, ja powiem.
No mów.
Zachęcam do wspierania kanału poprzez donate, link w opisie.
<laughs> Okej.
Nie, serio, serio. Serio.
Okej.
Dobra, i ten.
Okej.
Jeszcze zapraszam na Discorda.
Kiedy robisz live'a? Kiedy robisz live'a?
Nie wiem.
Okej.
Internet
Okej.
ten. Zapraszam na Discorda, link też w opisie. Że żegnam się. Siemano, Filip.
Pa, pa.